Mój bracie, moja siostro, dzisiaj chcę zaprosić Cię do modlitwy, która przypomni nam, jak potężnie i delikatnie działa Duch Święty w naszym życiu. Niech każde słowo tej modlitwy otworzy Twoje serce na Jego obecność i przypomni Ci, że bez Ducha Świętego nie ma prawdziwej przemiany, nie ma życia w pełni zanurzonego w woli Pana. Duchu Święty, który zostałeś posłany przez Ojca na prośbę Jezusa, przyjdź i zamieszkaj w moim wnętrzu tak, jak obiecał nasz Zbawiciel. Bądź moim pocieszycielem w chwilach samotności, moim przewodnikiem, gdy błądzę w ciemnościach i moim nauczycielem, który tłumaczy Słowo Boże, by stało się światłem na mojej ścieżce. Duchu Święty, naucz mnie rozpoznawać Twój głos pośród hałasu świata. Naucz mnie odróżniać Twoje natchnienia od moich myśli, abym zawsze mógł postępować zgodnie z Twoją wolą. Bez Ciebie, Duchu życia, Słowo Pisma pozostaje martwe. Ty ożywiasz litery i otwierasz oczy duszy, by zrozumieć, co Bóg pragnie powiedzieć dziś. Bez Twojego działania nie ma skruchy, nie ma przebaczenia, nie ma odnowienia serca. Dlatego pragnę Cię całym sobą. Przebacz mi, że czasem zbyt łatwo zapominam, kim naprawdę jesteś. Nie mglistą siłą ani emocją, ale samym Bogiem, który działa, mówi i prowadzi od stworzenia świata po dziś dzień. Ty byłeś obecny, gdy ziemia była jeszcze bezkształtna. I jesteś obecny w moim życiu teraz. Duchu Święty, daj mi odwagę i siłę, bym trwał przy Jezusie niezależnie od burz, które napotkam. Nie pozwól mi szukać Cię tylko w chwilach kryzysu, ale ucz mnie codziennego chodzenia z Tobą, w ciszy, w modlitwie, w decyzjach małych i wielkich. Proszę, abyś pozwolił swojej obecności przemienić moje wnętrze jako świadectwo Twojej mocy. Niech moje życie będzie dowodem, że Duch Święty jest prawdziwy, że działa, że kształtuje, że nie jest zarezerwowany na wybrane chwile, ale pragnie być obecny w każdej godzinie. Prowadź mnie, Duchu Święty, jak prowadziłeś proroków, jak unosiłeś się nad wodami, jak wypełniałeś apostołów odwagą. Tchnij we mnie życie tam, gdzie coś umarło. I odnów to, co słabe, by w mocy Boga stało się silne i czyste. Niech Twoje tchnienie obudzi we mnie pragnienie większej świętości. Niech znikną wszystkie złudzenia i powierzchowna religijność, a pozostanie tylko głęboka relacja z Tobą, Duchem, który daje życie, mądrość i pokój.
Duchu Święty, Ty nie jesteś tylko znakiem cudów i wielkich dzieł. Ty sam jesteś stałą obecnością samego Boga, który zechciał zamieszkać w sercach tych, którzy w Niego wierzą. Wszechmogący Bóg wybrał kruche ludzkie serce na swoje mieszkanie. Proszę Cię, Duchu Święty, pomóż mi strzec tego daru, pielęgnować Twoją obecność. Nie pozwól, bym przez nieposłuszeństwo gasił Twoje światło we mnie. Naucz mnie żyć świadomie, że noszę w sobie Boga samego. Przypominaj mi, że nie jestem sam, nawet gdy wokół panuje cisza, a świat próbuje wmawiać mi opuszczenie. Ty jesteś we mnie, niewidzialny dla oczu, ale wyczuwalny w szeptach sumienia, w pragnieniu świętości, w odwadze, która nie pochodzi ze mnie. Dziękuję Ci, Duchu Święty, że jesteś obietnicą wypełnioną przez Jezusa, że naprawdę zamieszkałeś we mnie na zawsze. Proszę, odnawiaj moją wiarę, bym nigdy nie zwątpił, że ta obietnica jest realna, nawet gdy jej nie czuję, bo Twoja obecność nie zależy od mojego nastroju, ale od Twojej wierności. Zamień moje serce w miejsce, gdzie Twoja chwała może rozbrzmiewać każdego dnia, w moich myślach, słowach i czynach. Niech moje życie będzie dowodem, że mieszka we mnie Duch żywego Boga, który uświęca, przemienia i czyni mnie nowym człowiekiem. Panie, daj mi pokorę, bym nie próbował ograniczać Cię do jednej sfery życia, ale bym otworzył każdy zakamarek duszy na Twoje działanie. Niech Twoje światło przeniknie wszystko, co ukryte, każdy lęk, każdy grzech, każdą ranę, która potrzebuje uzdrowienia. Proszę Cię, Duchu Prawdy, prowadź mnie w pełni poznania Chrystusa. Pomóż mi rozumieć Słowo tak, jak Ty je objawiasz, nie przez suche litery, ale przez tchnienie, które ożywia i daje moc, by według niego żyć, a nie tylko mówić o nim. Nie pozwól, bym traktował Twoją obecność jak dodatek do mojego życia. Ucz mnie, że bez Ciebie jestem pusty, bezradny i bez owocu. Duchu Święty, pragnę być świątynią, w której rozbrzmiewa modlitwa nieustannie, nie tylko w słowach, ale w ciszy serca, w postawie pokory, w czystym sumieniu. Naucz mnie, że każde miejsce może stać się miejscem Twojej chwały, jeśli tylko otworzę się na Ciebie całym sobą. Bądź ze mną, Duchu Boży, w każdej chwili, w każdej decyzji, w każdej rozmowie, w każdej trudności, jaką napotkam.
Przypominaj mi, że nie jestem sierotą, że Jezus odszedł do Ojca właśnie po to, byś Ty mógł przyjść i pozostać na zawsze. Niech moje życie będzie Twoim mieszkaniem na wieki. Duchu Święty, proszę Cię dziś z głębi serca. Wstawiaj się za moją rodziną przed tronem Ojca. Ty znasz każdą historię, każde zranione serce, każdy ból i każde ukryte łzy, których nikt nie widzi prócz Ciebie. Proszę, dotknij moich najbliższych swoją uzdrawiającą mocą. Przynieś pokój tam, gdzie panuje chaos. I pojednaj tych, którzy oddalili się od Ciebie i od siebie nawzajem. Niech Twoja obecność rozleje się na mój dom jak balsam, który leczy rany duszy i ciała. Proszę Cię o łaskę prawdziwego nawrócenia dla każdego członka mojej rodziny, aby serca twarde stały się miękkie, by łzy skruchy zmyły wszystko, co oddziela od Twojej miłości. Duchu Święty, rozbij każdą barierę dumy i niech Twoje światło rozświetli najciemniejsze zakamarki serc. Proszę, obdarz zdrowiem nasze ciała i umysły. Uwolnij nas od uzależnień, lęków, depresji i wszystkich więzów, które duszą duszę. Daj nowe życie naszym relacjom, naszym słowom i naszym czynom. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zamieszka w naszych domach i uczyni je miejscem Twojej chwały na zawsze. Amen. Mój bracie, moja siostro, dziękuję Ci z serca, że zostałeś ze mną do końca tej modlitwy. Twoja obecność tutaj pokazuje, że Duch Święty już działa w Twoim sercu, bo nikt nie może zbliżyć się do Ojca bez Jego działania. Pamiętaj słowa z Ewangelii Jana 14:26. Lecz Pocieszyciel Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Niech to słowo przypomina ci każdego dnia, że Duch Święty nie jest daleki. On mieszka w tobie, pragnie cię prowadzić, pocieszać i przemieniać twoje życie od wewnątrz. On jest mocą, której potrzebujesz, by iść naprzód, nie cofać się i nie dać się złamać przez trudności. Proszę, jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, podziel się nią z kimś, kto pragnie pokoju, uzdrowienia i bliskości z Bogiem. Za każdym razem, gdy się dzielisz, pomagasz tej modlitwie dotrzeć dalej i działać tam, gdzie Duch Święty chce dotrzeć. Subskrybuj ten kanał, aktywuj dzwonek i wracaj każdego dnia. Razem usłyszymy Ducha Świętego mówiącego i czyniącego cuda.
Niech ta modlitwa i każde słowo, które dziś wypowiedzieliśmy, będą jak przyjemny aromat dla Pana, który słyszy każde westchnienie Twojego serca. Niech Duch Święty nieustannie Cię prowadzi, odnawia, pociesza i wzmacnia, a Jego obecność niech napełni Twój dom pokojem, miłością i nadzieją. Mój bracie, moja siostro, niech każdy Twój dzień będzie krokiem bliżej Boga, który jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Hallelujah.